W Pile w oczach setek biegaczy widać determinację. To chwila, na którą czekali miesiącami. Atmosfera jest niesamowita, serca biją szybciej, a każdy wie, że to nie tylko start w wyścigu, ale początek niezwykłej podróży.
I ruszyli. Z głośnym aplauzem półmaraton Piła wystartował. Słychać doping kibiców, który niesie uczestników od pierwszych metrów. To naprawdę więcej niż wyścig. To prawdziwe święto pasji i radości. Każdy krok, każdy oddech to małe zwycięstwo.
Dokładnie tak. Tu liczy się nie tylko prędkość. Liczy się siła charakteru, wola walki i ta wyjątkowa radość z pokonywania własnych słabości. Setki indywidualnych historii splatają się w jedną wielką opowieść o determinacji i odwadze.
Ale to nie wszystko. Ten dzień to także święto zdrowia. Podczas trzydziestego czwartego półmaratonu w Pile na Placu Zwycięstwa odbyło się EXPO ZDROWIE, bo kocham życie.
Na uczestników i mieszkańców miasta czekały konsultacje, test wysiłkowy, pomiar ciśnienia i glukozy, a także badania pomagające poznać swój wiek biologiczny. Dzieci miały własne atrakcje, kolorowe zabawy i malowanie twarzy, co sprawiło, że na placu było jeszcze więcej radości i śmiechu.
To był dzień pełen emocji, wysiłku i inspiracji. Dzień, w którym sport połączył się z troską o zdrowie, a pasja do biegania udowodniła, że hasło „bo kocham życie” to najlepsza nagroda.
Proszę wrażenia powiedzieć.
Super, super trasa, szybka trasa, piękna. Naprawdę super. Wynik.
Gratulujemy, gratulujemy bardzo. Może pierwsze wrażenia.
Bardzo, bardzo fajna trasa, wyjątkowo fajna, bardzo przyjazna, bo różnie to bywało, ale dzisiaj faktycznie naprawdę fajnie, fajnie się biegło, fajna, fajna impreza, bardzo fajni kibice, wszystko super.
Gratulujemy bardzo, gratulujemy. Proszę powiedzieć wrażenia swoje.
Wrażenia jak najbardziej na plus. Ogólnie tak całokształt, bardzo fajna organizacja, bardzo fajna pogoda. Ominął nas deszcz, który teraz troszeczkę siąpi po, po starcie, ale jak najbardziej. Pogoda na plus, organizacja na plus.
To jest pierwszy maraton dla pana?
Półmaraton w Pile po raz drugi, pierwszy skończony. Pierwszy był w dwa tysiące szesnastym bodajże, nieskończony niestety, podczas Mistrzostw Polski bodajże w Pile. To było lat dziewięć, dziesięć temu prawie. Także jestem bardzo zadowolony.
Proszę powiedzieć, brał pan udział tutaj w tej wystawie, czy chodził pan od stoiska, od stanowiska do stanowiska? Proszę powiedzieć wrażenia, czy coś takiego jest potrzebne akurat przy okazji organizowania takiej imprezy jak maraton?
Jak najbardziej badania takie profilaktyczne są wskazane. Wiele osób tego nie robi, a Krzewienie takiego czegoś podczas imprezy sportowej, gdzie naprawdę się męczymy, pomiar glukozy, pomiar cholesterolu, tętna, siła wysiłkowa, spirometria, mieliśmy, mieliśmy robioną tutaj spirometrię, jak najbardziej jest potrzebna, aby uświadomić tutaj ludziom, że nie tylko sama aktywność jest ważna, ale też dbanie o te pozaaktywne aspekty, czyli właśnie badania zdrowotne chociażby, nie wiem, raz na trzy miesiące, raz na pół roku.
Hmm.
Bardzo fajne zawody, bardzo dobrze zorganizowane, szybka trasa, naprawdę super kibice, bardzo fajna robota yy, wolontariuszy, bardzo sprawnie na punktach odżywczych wszystko przebiegało. Wolontariusze wychodzili, podawali wodę, izotoniki, także organizacyjnie super, kibice super, trasa elegancka, pogoda dopisała, także...
Były jakieś ciężkie momenty?
Czy ja wychodzę z założenia, że ciężkie momenty są przez miesiące treningów i tak naprawdę e, meta tylko weryfikuje to, jak się przygotowywaliśmy, także prawdziwa walka jest, jest wtedy, kiedy pada deszcz i wieje wiatr i my wychodzimy na trening, a rywale zostają w domu, a, a meta to po prostu weryfikuje.
Pięknie, życzę zwycięstwa, bo każdy, kto ukończył, jest zwycięzcą.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Pogoda super, atmosfera super, kibice super. No i złamałem godzinę trzydzieści, to jest mój trzeci półmaraton w życiu, więc bardzo się cieszę, że poprawiłem się osiem minut z, pół, z, po, z półmaratonu z Poznania, więc naprawdę super atmosfera. Gorąco zachęcam i polecam tutaj. Przyjadę w przyszłym roku na pewno.
Świetnie, dziękujemy bardzo. Dziękujemy zwycięzcy.
Dziękuję bardzo.
E, Fantastyczna organizacja, dużo lepsza jak w zeszłym roku, pewnie e, lep, lepsza pogoda, także sprzyjała też e, gdzieś tam e, biciu własnych e, rekordów. E,
Czyli był rekord tutaj, tak?
Tak, dzisiaj była życiówka. Godzina czterdzieści zero siedem, także jestem zadowolony.
O, świetnie, gra, gra, gratulujemy.
No jestem w ogóle zaskoczona bardzo pozytywnie, że coś takiego jest. Ja na biegach byłam dawno temu, natomiast po długim czasie teraz się pojawiłam i, i naprawdę pozytywne zaskoczenie. I bardzo dziękuję, że mogłam się przebadać.
Na, na koniec była wizyta, e, e, czy ka-, taka kontrolna u lekarza, proszę powiedzieć, jak tam?
Była. E, analiza wyników. No, tutaj pani stwierdziła, że wyniki są bardzo dobre.
Analiza wyników.
I tak trzymać.
Jejku, to gratuluję bardzo, dobrego dnia życzę. Pani również brała udział.
To znaczy ja akurat nie, nie biegałam, ale tak w obrębie jakiegoś tak tego to biegam trochę. Chodzę na inne różne tam, jak to się mówi, sporty, bo już jestem emerytką, więc te, te, teraz wszystko i, i tak u, lubię uczestniczyć właśnie w tych wszystkich imprezach, popatrzeć.
Mhm.
Syn mój właśnie tutaj biega, przy okazji go zobaczyłam, także jestem zadowolona i, i chociaż taką motywację mam do tego, że już nie mogę w moim wieku, bo troszeczkę już mam ten wiek, ale, ale sama też chociaż tam W obrębie tylko naszego osiedla biegam, no i dużo ćwiczę i tak dalej, nie?
Mhm.
Co dla mnie.
To jest mój kolejny półmaraton do Grand Prix Półmaratonu Wielkopolski i to, co założyłam, to zrobiłam. Chciałam być druga w kategorii wiekowej swojej, jestem. W ogóle atmosfera super. Nie byłam w ubiegłym roku, nie mogę się odnieść do tego faux pas, które było, ale poprzednie lata, co byłam, bardzo mi się podobało. Podobała mi się trasa, podoba mi się atmosfera. No po prostu ja zawsze mówię tak, staję na linii startu i mety i oby szczęśliwie to dokończyć. Stanąć, przebiec, nieważne co się będzie działo na trasie. Walczymy zawsze ze swoimi słabościami, czy tam nie każdy bieg jest taki sam, nie wszystko jest takie samo.
Hmm.
Wychodzimy na start, wychodzi, żeby po prostu szczęśliwie dobiec do mety. Dla mnie to jest ważne, nic więcej się nie liczy. A jeżeli się uda stanąć na podium, to jestem szczęśliwa.
Patrzę na, na ten puchar, drugie miejsce. No gratulacje, gratulacje.
Ale kategoria K sześćdziesiąt.
Nie. To jeszcze podwójne gratulacje. E, jeszcze takie pytanie, e, bo braliście Państwo udział tutaj w tych badaniach, tak? Proszę powiedzieć, czy, czy coś takiego jest e, potrzebne akurat, jak, jak myślicie, czy przy okazji organizowania też takiej imprezy jak maraton?
Oczywiście te, ten sport, który uprawiamy, szczególnie na tych dłuższych dystansach, jest na pewno wysiłkowy, mocno obciążający nasze organizmy, dlatego trzeba regularnie się badać, żeby biegać bezpiecznie.
Bardzo fajnie, pierwszy ma- półmaraton i naprawdę super.
Gratulujemy bardzo, gratulujemy bardzo. No, wszyscy są szczęśliwi, widać, zadowoleni, kapitalna impreza.